Cześć, witajcie w kolejnym odcinku BERLINAUTOTEST. Dziś przed Państwem test. Nowe Renault Master, czyli najnowsza odsłona sprzedażowego hitu na polskim i europejskim rynku aut dostawczych i użytkowych od wielu lat. Z pewnością marzenie każdego kuriera. Jeśli ktoś miał lub prowadzi własną firmę, doskonale zdaje sobie sprawę, jak ważnym narzędziem użytkowym powinien być dostawczak. Przede wszystkim niezawodność. Na drugim miejscu ekonomia użytkowa, czyli spalanie i koszty serwisu. Na trzecim miejscu postawiłbym na walory użytkowe i możliwość dostosowania go pod własną działalność gospodarczą. Kolejnym istotnym elementem będzie forma finansowania przy zakupie. A na szarym końcu prowadzenie się pojazdu, jego wygoda i ergonomia w kabinie. Dlaczego wygoda na końcu? Nie oszukujmy się, dziewięćdziesiąt procent właścicieli firm ma w głębokim poważaniu, czy samochód jest przyjazny pracownikowi. Ma być tani i spełniać kryteria jak wyżej. A wygoda pracownika w aucie? Hm, ma mieć silnik, kierownicę i ma nie padać na głowę. To wszystko z listy wyposażenia. Takie podejście jest coraz mniej pożądane na rynku pracy i zapewniam Was, szanowni właściciele firm, że wygoda na co dzień dla pracownika w aucie ma jednak olbrzymie znaczenie. Zarówno dla kierowcy, jak i pasażera, na przykład dostawczaka w wersji brygadowej, który o szóstej rano wsiada do wana z kolegami i dojeżdża na przykład na plac budowy, nierzadko nawet po sto pięćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. W takiej sytuacji ma znaczenie, czy na robotę przyjedzie w miarę wypoczęty, czy będzie musiał trzymać kolana przez całą drogę pod brodą, jak w samolotach tanich linii lotniczych. Niestety, ale do zrozumienia tego trzeba dojrzeć. Na szczęście dylematy jak wyżej giną już w wersji bazowej prezentowanego w dzisiejszym odcinku Renault Mastera, ponieważ jest to auto przemyślane pod kątem ergonomii i stworzone do ciężkiej roboty w przyjaznych pracownikowi warunkach. A dla Ciebie, drogi pracodawco, przystosowany do zarabiania pieniędzy. Zanim przejdziemy do prezentacji Renault Mastera, krótka i przydatna informacja dla każdego motomaniaka. Partnerem tego odcinka jest firma Mikavi, producent urządzenia wielofunkcyjnego EnerJump dwa. Jest to niezbędnik w każdym aucie, który z czystym sumieniem mogę Państwu polecić, szczególnie w przypadku aut użytkowych. Poza tym idą święta, a to doskonały pomysł na prezent pod choinkę. Urządzenie posiada funkcję startera rozruchowego do wszystkich pojazdów z silnikami benzynowymi oraz z silnikami diesla do pojemności ośmiu litrów. Spełnia przy tym funkcję sprężarki do pompowania kół w naszych pojazdach, ale nie tylko. Kolejną z jego największych zalet jest to, że jest bezprzewodowe i jest powerbankiem oraz latarką L E D. A o dokładnym zastosowaniu EnerJump dwa opowiem na końcu odcinka. Link z przekierowaniem do strony producenta znajdziecie w komentarzach pod filmem, a przy zakupie używając hasła BerlinAutoTest otrzymacie specjalną zniżkę minus piętnaście procent od ceny standardowej.
Nie wiem, czy wiedzieliście, ale nowy Master został wybrany samochodem dostawczym roku dwa tysiące dwudziestego piątego podczas uroczystej gali International Van of the Year w Hanowerze szesnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A to już samo w sobie pokazuje, jak dopracowanym pojazdem jest Master. Była to jednomyślna decyzja jury, składającego się z ekspertów reprezentujących dwadzieścia pięć europejskich krajów, w tym także Niemców, na ich terenie. Kumacie, Volkswagen te sprawy. Nowe Renault Master jest już piątym samochodem marki, który otrzymał ten prestiżowy tytuł. Po takich modelach jak Renault Master dwa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, Renault Trafic dwa w dwa tysiące drugim, Kangoo Z E w dwa tysiące dwunastym i Kangoo Van trzy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Podobno jurorzy byli pod wrażeniem nowej stylistyki oraz poziomu innowacyjności i technologii nowej gamy Mastera. Model wyróżnia się zaawansowaną aerodynamiką, wyjątkową łatwością obsługi, a także wysoką wydajnością, pojemnością, bezpieczeństwem i komfortem. Co więcej, nowa platforma podłogowa pozwala na montaż różnych rodzajów napędu silników wysokoprężnych, elektrycznych i ogniw wodorowych. Te atrybuty nowego modelu idealnie wpisują się w kryteria nagrody. To samochód na miarę przyszłości. Tak o nagrodzie wypowiedział się szef jury. Brzmi jak reklama, prawda? Więc oceńmy sami. Wygląd zewnętrzny. Samochód dostawczy nie musi być ikoną piękności, ponieważ nie do tego jest przeznaczony, ale nie musi też od razu odstraszać wyglądem. Nie zaszkodzi więc trochę szyku w designie. Przód w vanach to jedyne miejsce, gdzie projektanci mogą odrobinę zaszaleć i nadać autu charakteru. Tak też dzieje się w nowym Masterze. Jednoznacznie na plus można zaliczyć wielką, charakterystyczną atrapę chłodnicy, inspirowaną amerykańskimi ciężarówkami oraz piękne reflektory główne wykonane oczywiście w technologii L E D. Poniżej umieszczone są światła przeciwmgłowe z funkcją doświetlania zakrętów jak w osobówce. Jak to mówił pan Tomasz Hajto, wisienką na torcie jest nowe duże logo Renault. Linia boczna, tu dzieje się niewiele poza wielkimi lusterkami, które w tego rodzaju pojazdach muszą spełniać swoje funkcje. Kto parkował kiedyś busem na ciasnym parkingu pod marketem lub przeciskał się z załadunkiem na budowie, ten wie, o czym mówię. Oczywiście na co dzień pomagają nam w tym systemy kamer i czujniki parkowania. Ale nie można być aż takim pizdeuszem, ponieważ uważam, że nadal w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku umiejętność parkowania tyłem na lusterka u faceta jest obowiązkowa. To jak umiejętność otwierania kapsla od piwa zapalniczką. Niby nic wielkiego, ale poziom twojej charyzmy w oczach kobiet wzrasta przynajmniej o pięćdziesiąt procent. Jedynym fajerwerkiem z boku jest przetłoczenie na całej długości pojazdu oraz czarna plastikowa listwa, która kryje w sobie lampy, tak zwane obrysówki. Koła to szesnaście cali. Tył to po prostu pionowe reflektory, a u góry kamera wsteczna i tyle. Podsumowując, Master z pewnością nie jest samochodem nudnym, więc do roboty zajedziesz z klasą. Wnętrze pojazdu oraz rozwiązania użytkowe.
W tym miejscu serdecznie poprosimy tych z Państwa, którzy jeszcze tego nie zrobili do tej pory, o zasubskrybowanie kanału BerlinAutoTest. Państwu pozwoli to na nieomijanie kolejnych odcinków i bycie z nami na bieżąco, nam zaś na dotarcie do większej grupy odbiorców, co ma bezpośredni wpływ na rozwój kanału. Zacznijmy od przestrzeni pasażerskiej. Pozycja za kierownicą w vanach to numer jeden, ponieważ jak już mówiłem, wygoda w pracy jest podstawą. Ma też bezpośredni wpływ na bezpieczeństwo. Nierzadko przecież pokonujemy takimi autami setki kilometrów dziennie. Wszystko tu zaprojektowane jest właśnie pod kierowcę. Dwupłaszczyznowa regulacja kierownicy, fotel z możliwością regulacji odcinka lędźwiowego, do tego kapitański podłokietnik. Mam sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, dla mnie jest miejsca wystarczająco, ale tu mała uwaga. Według mojej oceny dla wyższych osób może zacząć brakować miejsca za kierownicą, ponieważ w tej prezentowanej wersji kabinowej nie odsuniemy bardziej i nie pochylimy oparcia foteli. Ogranicza to ściana grodziowa. Odbywa się to oczywiście kosztem większej pojemności załadunkowej, co jest olbrzymim plusem, ale fakt ten dziennikarsko należy odnotować. Generalnie fotele są bardzo wygodne. Deska rozdzielcza skierowana jest w stronę kierowcy, zapewnia łatwy dostęp do elementów sterujących, w tym do ekranu z systemem Open R-Link z wbudowanymi usługami Google. Dostępna nawigacja oferuje ciągłą aktualizację sytuacji na drodze w czasie rzeczywistym. System R-Link ma wbudowane aż pięćdziesiąt aplikacji. Polecenia głosowe też są. Systemy w aucie, nagłośnienie i sama funkcjonalność użytkowa są wzorowe. Duże, czytelne wskaźniki zegarów oraz łatwość obsługi, infotainment i sama jakość obrazu na wyświetlaczu. Właśnie ja za to dałbym Masterowi nagrodę samochodu roku. Ciekawym rozwiązaniem jest kamera umiejscowiona w lusterku wstecznym, a w zasadzie obraz w lusterku wstecznym, który jest jakości tak dobrej, że nie odróżnisz obrazu z kamery od tradycyjnego lusterka. Pomimo fatalnej pogody i pokonania kilkuset kilometrów podczas tego testu kamera się nawet nie zabrudziła, a obraz nadal był idealny. Pewnie dlatego, że została umieszczona na dachu i nie brudzą jej wyrzucane spod kół w górę błoto, śnieg czy woda. Oparcie środkowego fotela przekształca się także w stół roboczy, a zainstalowane porty U S B C umożliwiają zasilanie urządzeń elektronicznych. W testowym egzemplarzu również ładowarka indukcyjna. Funkcjonalność. dziewięć schowków w kabinie zapewnia aż sto trzydzieści pięć litrów przestrzeni do przechowywania. Między innymi specjalny schowek o pojemności sześćdziesięciu sześciu litrów z miejscem na laptopa pod odchylanym fotelem. Tam idealnie możecie również przechowywać urządzenie EnerJump dwa od Mikavi.
Dodając do tego łatwość obsługi dedykowanymi przełącznikami i skrótami do wyłączania na przykład start-stopu i takie udogodnienia jak tempomat, podgrzewana przednia szyba, podgrzewane fotele, czujnik zmierzchu i czujnik deszczu, to wówczas moja ocena w zakresie ergonomii może być tylko równa dziesięć na dziesięć. I najważniejsze, przestrzeń załadunkowa. W zależności od potrzeb mamy do wyboru aż czterdzieści rodzajów zabudowy nadwozia, a ładowność, jaką oferuje nowy Master, to do tysiąca sześciuset dwudziestu pięciu kilogramów oraz możliwość holowania nim przyczepy do dwóch i pół tony. A propos, mała anegdota odnośnie wyborów typu nadwozia. Znam jednego handlarza jajek, który od wielu lat nieprzystosowanym do tego blaszakiem dostarcza jajka do nadmorskich hoteli. A wystarczyłoby zamówić wersję takiego Mastera z chłodnią i dostosować się do obowiązujących w tym zakresie przepisów. Inną sprawą jest fakt, że odbiorcom w tych hotelach czy piekarniach nie bardzo to przeszkadza, ponieważ widzą przecież, czym od lat tak wrażliwy towar jest im dostarczany. Cóż, najwidoczniej niektórzy lubią, jak widać, adrenalinę i potencjalne zagrożenie salmonellą u swoich hotelowych gości, a przepisy, jak to w Polsce, mają sobie za nic. Wracamy do testu Mastera. Oczywiście w moich ocenach mogę odnieść się jedynie do opisu prezentowanej odmiany o dokładnym oznaczeniu Master Furgon F W D Extra trzy i pół tony L trzy H dwa. Wymiary przestrzeni bagażowej widzicie na ekranie. Przesuwne drzwi boczne mają otwór aż tysiąc trzysta dwanaście milimetrów. Drzwi tylne zaś to możliwość otwarcia ich do dwustu siedemdziesięciu stopni oraz zablokowanie ich przed podmuchami wiatru. Mój kolega, właściciel hurtowni Glazurix z Koszalina, któremu przy okazji dziękuję za pomoc w realizacji nagrania, potwierdził praktyczność podczas załadunku paleciakiem, co widzicie na załączonym obrazie. Gdybym miał ocenić przestrzeń załadunkową, to powiem Wam tak. Jest tam mnóstwo punktów zarówno na ścianach, ale też co ważne w podłodze do mocowania pasami na przykład palet. Do tego paka jest dobrze doświetlona, a żeby umożliwić stabilne wejście do niej, są zamocowane dwa mocne stalowe uchwyty. Takie rączki przy drzwiach i z tyłu i z boku. Podłoga jest pokryta matą antypoślizgową. Renault Master zapewnia praktyczność rozwiązań w biznesie, a przecież właśnie na tym klientom najbardziej zależy. Silnik, napęd, wrażenia z jazdy. Za napęd odpowiada nowoczesny silnik Blue D C I, czyli dwulitrowa, czterocylindrowa jednostka diesla turbo o mocy stu siedemdziesięciu koni mechanicznych i momencie wynoszącym trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. Nie muszę chyba nikomu specjalnie tłumaczyć, jak cenny w dostawczakach jest wysoki moment obrotowy dostępny od jak najniższych wartości obrotowych silnika. To bezpośrednio przekłada się na sprawne poruszanie się z ładunkiem i niskie zużycie paliwa, które producent średnio określa na siedem i pół litra na sto kilometrów.
Jeżdżąc nim na pusto w teście bez problemu uzyskałem wynik siedmiu litrów, więc pod obciążeniem niech będzie to osiem, osiem i pół litra. Wynik i tak jest bardzo dobry. Prowadząc działalność gospodarczą po prostu oszczędzasz w ten sposób pieniądze. Silnik sprzężony jest z sześciostopniową manualną skrzynią biegów, która działa precyzyjnie i jak to w busie, trzy pierwsze biegi są krótkie. Żeby się dźwignąć z towarem, później jest coraz dłużej i na szóstym biegu możemy Masterem pojechać maksymalnie do prędkości aż stu siedemdziesięciu siedmiu kilometrów na godzinę. Na niemieckiej autostradzie busiarze pognają z paczkami prawie jak Robert Kubica w F jeden. Na pusto możesz swobodnie ruszać z drugiego biegu. Dostępne są jeszcze trzy inne wersje tego silnika o mniejszych mocach stu pięciu, stu trzydziestu i stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Nie każdy przecież potrzebuje stu siedemdziesięciu koni mechanicznych, nie każdy albowiem śmiga na trasach. Tak czy inaczej praca jednostki cechuje się kulturą i względną ciszą w kabinie. Jeśli ktoś nie lubi wachlować ręczną skrzynią biegów, można również zamówić sobie Mastera z dziewięciobiegowym automatem. Nowy układ hamulcowy, który zastosowano, jest efektywny tak samo z załadunkiem, jak i na pusto. Bezpieczeństwo. Jeśli chodzi o samo prowadzenie, w trasie jest stabilny w prowadzeniu i w ogóle nie lata po drodze. Jak to określiła moja żona, prowadzi się go normalnie, jeździ się nim jak suwem. A taka ocena powinna uzmysłowić Państwu, jak osobowym w prowadzeniu vanem jest Renault Master. Renault zareagowało także na liczne uwagi właścicieli poprzedniej generacji modelu dotyczące prowadzenia oraz dużej średnicy zawracania. W nowym Masterze zmniejszony został rozstaw osi, co bezpośrednio przekłada się na lepsze prowadzenie w zakrętach i mniejszy promień skrętu. A tę cechę użytkową docenią kurierzy w mieście. Podsumowując, jakim samochodem jest nowy Renault Master? Czy zasługuje na miano vana roku dwa tysiące dwudziestego piątego? W mojej ocenie jest to do bólu dopracowany pojazd użytkowy stworzony przez Renault dokładnie do tego, do czego jest przeznaczony. Do zarabiania pieniędzy w jak najlepszym środowisku pracy. Miałem do czynienia nieraz z pojazdami użytkowymi tego rodzaju i powiem Państwu, że ciężko byłoby znaleźć jakieś szczególne wady. Szukałem ich na siłę i nie znalazłem. Oczywiście podczas dłuższej eksploatacji z pewnością użytkownicy poszczególnych wersji nadwoziowych wykryją jakieś drobne niedoskonałości, ale tak działa ewolucja w motoryzacji, której efektem jest prezentowany w tej odsłonie Master piątej generacji. Umownie to taki francuski odpowiednik Volkswagena Golfa, czyli poprawiamy, nie kombinujemy niczego na siłę, bo czasem mniej znaczy więcej, a ewolucja jest lepsza niż rewolucja. I takie ewolucyjne podejście i ulepszanie kolejnej generacji doceniają stali klienci. Renault Master w Europie to już uznana marka w kategorii van. Świadczą o tym doskonałe i stabilne wyniki sprzedaży. Dodając do tego oszczędne i sprawdzone jednostki napędowe oraz rozbudowaną sieć serwisów, paleta zalet.
Kolejnym dowodem jest to, że wystarczy wejść na zachodnie strony internetowe, gdzie jest mnóstwo ofert sprzedaży Renault Mastera poprzedniej generacji z przebiegami około miliona kilometrów i więcej. Mówimy tu o autach z roczników dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia. Takie przebiegi w tak młodych autach to najlepsze świadectwo jakości i wytrzymałości francuskich konstrukcji. Master w cenniku startuje od ceny stu trzydziestu trzech tysięcy złotych, ale ten prezentowany w odcinku to wydatek dwieście dwa tysiące złotych, czyli sto sześćdziesiąt cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych netto. A jak Wam podoba się Van roku dwa tysiące dwudziestego piątego? A może lepszy jest Fiat Ducato, Volkswagen Crafter, Ford Transit, Peugeot Boxer czy na przykład Mercedes Sprinter? Piszcie proszę w komentarzach pod filmem. To wszystko w dzisiejszym odcinku, ale zanim się pożegnamy, zerknijcie proszę na produkt sponsora dzisiejszego odcinka, marki Mikavi, czyli wielofunkcyjne urządzenie o nazwie EnerJump dwa. To przede wszystkim starter samochodowy z kompresorem powietrza, ale nie tylko, ponieważ to urządzenie przyda się nie tylko w aucie, ale i poza nim. Przykłady? Uprawiasz sport z dziećmi? Potrzebne jest napompowanie piłki? Proszę bardzo, idziesz do bagażnika, wyciągasz i bezprzewodowo pompujesz piłkę do koszykówki, piłki nożnej czy siatkówki. W zestawie otrzymujesz w tym celu wszystkie końcówki do pompowania piłek, materaców i innych plażowych dmuchańców. Jedziesz na wyprawę rowerową? Nie ma problemu. Do koła roweru również dopompujesz nim powietrza. Na biwaku zabraknie oświetlenia? Proszę bardzo, duża LEDowa latarka dostępna pod ręką. Złapiesz gumę i staniesz na drodze z przebitą oponą, EnerJump dwa napompuje koło poprzez wbudowaną sprężarkę. Przy okazji podświetlisz porządnie wentyl. W takim wariancie pomoc nieoceniona. Oświetlenie urządzenia ma też funkcję S O S, więc gdybyś stanął na drodze w nocy, możesz postawić EnerJump dwa na dachu auta, nie martwiąc się o lakier czy o to, że zdmuchnie go wiatr, ponieważ urządzenie ma nóżki z gumy, więc się nie ślizga po nadwoziu. Waga półtora kilograma. W takiej trudnej sytuacji urządzenie pulsacyjnym znakiem świetlnym w bezpieczny sposób z daleka ostrzeże innych nadjeżdżających użytkowników ruchu drogowego o potencjalnym zagrożeniu. A może jesteś na rybach, grzybach i tak dalej. Dobrze mieć ze sobą zapas energii i starter na wypadek, gdyby akumulator w aucie nagle zasłabł w ciemnym lesie. Gdyby tak się stało, z bagażnika wyciągasz wówczas EnerJump dwa, podpinasz kable i w dwie minuty uruchamiasz pojazd ze startera. To samo rozwiązanie w zimowe poranki pod blokiem. Nie prosisz sąsiada, nie dzwonisz po taksi, nie tracisz czasu i pieniędzy. Starter z EnerJump dwa i po kłopocie. Najważniejsze na koniec, urządzenie jest jednocześnie powerbankiem i ma w zestawie wszystkie wejściówki i końcówki do telefonów komórkowych, czy też adapter do gniazda dwunastowoltowego, więc na wyprawie możesz podłączyć odkurzacz samochodowy i lodówkę przenośną, jadąc na przykład na wędkowanie latem.
Innych zastosowań EnerJump dwa jest całe mnóstwo. Polecam go Państwu naprawdę z czystym sumieniem. Produkt jest jakościowy i umiejscowiony w specjalnym etui walizce z całym potrzebnym osprzętem i ładowarką. Nie zajmuje przy tym dużo miejsca w bagażniku auta. Wszystkimi funkcjami urządzenia sterujemy w prosty sposób, a podgląd widzicie na elektronicznym wyświetlaczu. Dołączona jest również instrukcja w języku polskim, ale uwierzcie, nie będzie Wam ona potrzebna, ponieważ obsługa jest dosłownie intuicyjna. Dodatkowo na hasło BerlinAutoTest, jak już mówiłem, na EnerJump dwa otrzymacie piętnaście procent zniżki. Link z przekierowaniem do sklepu internetowego producenta Mikavi wklejam w komentarzu. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Piszcie, komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Aha, nowi widzowie, wy również nie zapominajcie o subskrypcji kanału. Trzymajcie się w zdrowiu przez cały tydzień i do zobaczenia w przyszłą niedzielę o dwunastej. BerlinAutoTest.